No, pana Mietka gołębie poszły na tamtą wieś. A tam ma drugi Mietek na końcu wsi. Nie wiem, czy będzie widać, gdzieś tam nad drzewem tym wysokim chodzą. O. Tam jeszcze jego parę lata. Ja tam zgoniłem, ale to słabo. Młody leci. No tam tuż nad drzewami chodzą. Coraz niżej. Ciekawe, czy tam ten drugi Mietek zgoni, on tam ma dużo, to by mogło być ciekawie. No ładnie pana Mietka ostatnio chodzą. Dobra, zrobimy pauzę, jak przyjdą czy coś, to tam dogram. A moje, jak widzicie, tak. Mało i słabo. Był obcy jasny, ale niestety zrobił tylko rundkę nad naszą wsią i poszedł z powrotem. Także na razie nic się nie łapie. Moich tu kilka chodzi, a tam już brat zgonił. O. I pójdą do ściny, zobaczcie, cholera jasna. A tu nie, wracają. Wracają i wzięły pasiatego wylota, ale klepie odetnie, o tu jest pasiaty wylot. A tu mój brat zgonił. Dzisiaj chyba dobre ciśnienie jest, bo te gołębie moment się wybijają. Chodź pasiaty, chodź, chodź pasiaty, tu jest, zobaczcie. Pasiaty tu, o. Tutaj pasiaty mojego brata. Idę, wypędzam resztę. A mojego brata też świrują. A oni są ganiane raz na tydzień to. A tych pana Mietka nie widać. Nie widać tamtych. No, te moje tuż nad bratem chodzą. Ta grupka, o. Dobra, idę, wypędzam resztę. Dopędziłem, ale nie wiem, czy tam coś pojedynczego zostało, czy nie. Brat mnie zaskoczył, myślałem, że go nie ma. Ale jest. Tutaj te pojedyncze to chyba moje. A te pana Mietka widzę tam te gołębie. Czekajcie, jak to wam pokazać. Nisko chodzą nad tamtą wsią. Za krzakami. Gdzieś tam.
Moim dałem dzisiaj kąpanie, to tak zbytnio nie wyrywają do przodu. Muszę im wylać wodę. Trochę żółtego piasku ukopaliśmy, bo ten. Chodź, jasny, chodź. Ej, bo drzewka sadziliśmy. Zaraz zobaczymy, co coś, czy coś tam. O, nic nie siedzi na pewno. Prędzej coś się straci, niż coś będzie się działo. Nic. Robiłem klatkę. No, słuchajcie. O, to jest ta czajka do oddania. Ta? Chyba ta. Albo muszę jeszcze jednego samca przynieść. W każdym razie robiłem klatkę na te łapane, żeby lepiej wam można było je pokazywać. I siódma, nie, ósma sztuka wpadła w marcu. Zaraz wam pokażę. Jest. Sportowy Budapesztowaty chyba taki. Zaraz przetestujemy klatkę, jak to będzie w klatce wyglądał. Jeszcze klatka nieskończona, mam nadzieję, że nie wyjdzie. No ale jak wyjdzie, to się nie liczy, bo ósma sztuka jest w marcu. Pana Mietka poszły, co na początku większość wróciła. Pojedynczo wprawdzie, ale większość wróciła. Ale ile nie wróciło, to się raczej nie dowiemy. Dobra, jest ósma sztuka, zaraz wrzucę ją do nowej klateczki. O, w klateczce nowej. Tak wygląda gołąbek. Czekajcie, bo może ostrości nie złapać. O. Całkiem, całkiem. Ważne, że ósmy. A propos czajek, to jednak dwie samice. Jedna się sparzyła z jasnym. Nie ma teraz tego jasnego, ale był. Tam się wabiły, huczały. A do drugiej, tej równiejszej, przyniosłem samca. Nie czarnego, ale takiego pomiędzy czarnym a siwym. Od kolegi, więc nie musiałem na bazar jeździć i tam. Także wsadziłem ich do klatki, z tydzień posiedzą.
Normalnie dwie samice były na 100% teraz, no bo jedna się z jasnym tu sparzyła, wabiły się przed chwilą w duku. Jasny huczał, ona nad nim siedziała, a druga, ta co dawała się jasnym parzyć, więc zamknąłem ją do klatki. No i co, obserwujemy niebo dalej, ale już się pogoda psuje, deszcz zaczyna, znaczy wiatr zaczyna wiać. A w ogóle to witam wszystkich. Dziś już jest niedziela, 8. Jestem po obejrzeniu Tomasza filmu właściwie. <laughs> I co? No i patrzę w to niebo, ale nic. Jeszcze wody im nie dałem. Wody im nie dałem. I chyba w tym miesiącu przegram, bo wczoraj nie miałem czasu tak rano nie było czasu. Rano sadziłem drzewka, sadziliśmy drzewka. Jeszcze kupiliśmy brzoskwinie, gruszkę i czereśnie. I tym zajęliśmy się wczoraj ogrodnictwem. Dopiero po południu, ale po południu już nic nie było, tylko wpadł ten Budapeszt. Robiłem taką klateczkę, mówię, na szybko na te obce, żeby lepiej było ich widać łapane. I zaraz jak ja już skończyłem tą klateczkę, idealnie wpadł ten Budapeszt, jeśli można go tak nazwać. I wczoraj tylko był, mówię, jasny, ale to zawinął i poszedł. Pana Mietka gołębie poszły, ale no mówię, chyba w większości wróciły. Nie no, w większości wróciły, ale ile nie wróciło, to nie wiem i tego się nie da rady dowiedzieć. Wiatr dzisiaj, może coś by komuś przywiało, ale ja niestety tu tak jest, że to prędzej z naszej wsi te gołębie idą, niż na naszą wieś jakiś lot przyjdzie, bo nie wiem czemu tak jest. Tak pamiętam 30 lat wstecz, to nie wiem, czy były ze 4 razy jakiś lot na naszej wsi na 30 lat. A tak to moje to wiecie, że prawie co roku idą. Pana Mietka też czasem potrafią odejść, także tu z naszej wsi gołębie idą w świat, a na naszą wieś to mało co kiedy przyjdzie. Jakieś pojedynki przecinają tylko. Czasem coś zostanie. Dobra, idę dawać wody. No i co? I patrzymy w niebo. Także garbu nie będzie. Jest następna sztuka. Czekaj, zamknę.
Dobra. Zamknięta. 9. Chyba kok straszny, ale to się nie liczy. Liczy się, że 9, bo jest taki koczek, ale obrzydliwy. Ale się nie liczy, czy obrzydliwy, czy piękny. Ważne, że 9 w marcu. Ścigamy Tomasza. Ale chyba nie dogonimy w tym miesiącu. Jest piękności. <laughs> No i niestety godzina 14. Dziś tylko jedna sztuka wpadła. A niedługo ma być. Zacząć deszcze mają padać, to i obcych nie będzie. Już słoneczko zachodzi. A ta czajka zaczyna już uciekać, ta druga. Trochę się parzy z jasnym. A i tak będę musiał tą czajkę, co ucieka teraz, zamknąć na chwilę do klatki, jak tamte z klatki wypuszczę. Siedzą na razie już w klatce w duku, może się sparzyły tamte czajki, co parzę. No i tak. Niedziela się kończy. Trzeba będzie jutro wracać do pracy. Dobra, panowie, nie przedłużam. Bo dzisiaj trochę się w ogrodnika, może nie w ogrodnika bawiłem, ale w sadownika. Trochę przycinałem drzewka, choć już trochę późno, ale najpierw musiałem się dokształcić, jak to zrobić profesjonalnie, więc dokształcam się. Zostanę teraz wielkim ogrodnikiem. To chyba dzisiaj ostatni rzepaczek już dla nich. Specjalnie do nagrywania. No nie ma nic, jeszcze niebo jest błękitne, ale już ma być dzisiaj po południu. Ma być. Dziś po południu już mają deszcze padać. Sucho wszędzie, także nudno. Dobra, pozdrawiam panowie, nie przedłużam, wszystkiego dobrego. Tomasz wygrywa na razie i pewnie w tym miesiącu wygra, bo nie sądzę, żeby tu się coś złapało jeszcze. Jak w sobotę, niedzielę się nie złapie, tak w tygodniu to tak nie za bardzo.